A ja chciałem Wam sprzedać newsa, że rozgrzewkę można robić też oddechową. Oj tak. I na czym to polega? Polega to na tym, żeby przyzwyczaić swój układ oddechowy do tego, że w trakcie wysiłku będzie się pojawiało więcej dwutlenku węgla, co jest spowodowane po prostu produkcją energii. I możemy już się z tym dwutlenkiem węgla wstępnie oswoić, nawet po prostu wychodząc z parkingu, z auta czy ze schroniska, skądkolwiek ruszacie. Póki jeszcze droga jest w miarę płaska, tak jak tutaj. Polecam Wam przejść pierwsze parędziesiąt metrów po prostu oddychając sobie tak powolutku, swobodnie i po minucie takiego spaceru robisz wydech i zaczynasz liczyć swoje kroki. Liczysz kroki aż do momentu, gdy poczujesz taki pierwszy fizjologiczny sygnał, że chcesz wziąć oddech, czyli na przykład skurcz przepony albo chęć przełknięcia śliny. Nie trzymasz na maksa, tylko tak, żeby jak weźmiesz już wdech, to po dwóch, trzech oddechach, żebyś był w stanie wrócić do swojego naturalnego rytmu oddechu. Po tym kontynuujesz spacer, minuta i robisz jeszcze raz to samo, znowu robisz wydech. I możesz coś takiego sobie zrobić w 5-6 powtórzeniach. Aż do momentu, kiedy faktycznie poczujesz, że twój układ oddechowy jest rozgrzany. No, także taki oddechowy, rozgrzewkowy tip dla Was na dzisiaj.